Wydawnictwo Jung-off-ska przedstawia Hugh Lofting, Doktor Dolittle i jego zwierzaki. Przekład Michał Kłobukowski. Czyta Edyta Jungowska. Rozdział drugi. Mowa zwierząt. Pewnego dnia doktor rozmawiał w kuchni z dostawcą kociej karmy, który przyszedł poskarżyć się na ból brzucha. A może by pan dał se spokój z leczeniem ludzi i wziął się za leczenie zwierząt? Spytał dostawca. Papuga Polinezja, która siedziała w oknie, patrząc jak pada deszcz i śpiewając sobie marynarską piosenkę, umilkła nagle i zaczęła słuchać. Bo widzi pan, doktorze, ciągnął dostawca, pan o zwierzętach wie wszystko. Dużo więcej niż tutejsze weteryniarze. A ta pańska książka o kotach, o no to cudo! Nie umiem czytać ani pisać, ale jakbym umiał, to może bym skrobnął też parę książek. Za to moja żona, Teodozja, o, uczona z niej kobita. Przeczytała mi pańską książkę. Istne cudo. Tyle powiem. Cudo, cudo i już. Całkiem jakby pan sam był kiedyś kotem. <laughs> Wie pan, jak one myślą. I niech pan posłucha. Na leczeniu zwierząt można nieźle zarobić. Słyszy pan? Przysyłałbym do pana wszystkie staruszki, co mają chore koty albo psy. A jakby zwierzakom nie spieszyło się chorować, mógłbym do mięsa dodać, no, takie coś, że raz dwa by zachorowały. <laughs> Wie pan, o co się rozchodzi? O, nie, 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 szybko odparł doktor. Niech pan tego nie robi. To by było nieładnie. O, to by nie była żadna ciężka choroba, zastrzegał się koci dostawca. Dodałbym, aby kapkę czegoś takiego, żeby się zrobiły jakby rozlazłe. Ale ma pan rację, może to by było trochę niehalo <laughs> wobec zwierzaków. Chociaż w końcu i tak się rozchorują, bo staruchy stale i wciąż ich przekarmiają. I wie pan co? Wszyscy okoliczni wieśniacy, co mają okulawione konie i słabe jagnięta, także samo by przyszli. Niech pan się przekaflikuje na doktora od zwierząt.
Kiedy tylko dostawca kociej karmy sobie poszedł, papuga sfrunęła z okna na stół doktora i powiedziała: Dobrze gada! Zrób, co ci radzi. Przerzuć się na zwierzęta. Daj sobie spokój z głupimi ludźmi, skoro za mało są rozgarnięci, żeby zobaczyć, że nie ma na świecie lepszego lekarza niż ty. Zajmij się lepiej zwierzętami, bo one szybko się na tobie poznają. Zostań lekarzem dla zwierząt. Przecież takich lekarzy jest na pęczki, odparł John Dolittle, wystawiając kwiaty w doniczkach na parapet okna, żeby je skropił deszcz. Owszem, jest ich mnóstwo, przyznała Polinezja, ale są do niczego. Słuchaj no, doktorze, zdajesz sobie sprawę, że zwierzęta potrafią mówić? Wiem, że umieją to papugi, rzekł doktor. <laughs> My, papugi, władamy dwoma językami, ludzkim i ptasim, z dumą oświadczyła Polinezja. Kiedy powiem, Poli chce herbatnika, to mnie zrozumiesz. Ale posłuchaj. Kakao i fifi? O mój Boże, zawołał doktor. Co to znaczy? Spytałam po ptasiemu, czy owsianka już się zagrzała. O, coś takiego, <laughs> zdziwił się doktor. Nigdy tak do mnie nie mówiłaś. Bo i co by to dało? Rzekła Polinezja, strzepując z lewego skrzydła okruszki herbatnika. I tak byś nic nie zrozumiał. Mów dalej, poprosił doktor ogromnie podekscytowany. Podbiegł do komody i wyjął z szuflady książkę rachunkową i ołówek. Tylko nie za szybko, żebym nadążył z zapisywaniem. To ciekawe, bardzo ciekawe. Zupełna nowość. Najpierw podyktuj mi ptasi alfabet, ale powolutku. W ten sposób doktor odkrył, że zwierzęta mają własny język i porozumiewają się nim. Polinezja przesiedziała całe deszczowe popołudnie na kuchennym stole, dyktując doktorowi ptasie słowa, a on zapisywał je. Kiedy w porze podwieczorku wszedł pies Jeep, papuga powiedziała do doktora: Patrz, mówi do ciebie.
Na moje oko raczej drapie się w ucho, stwierdził doktor. Zwierzęta nie zawsze mówią pyskiem albo dziobem, wyjaśniła papuga wysokim sopranem, unosząc brwi. Potrafią też mówić uszami, łapami, ogonami, po prostu wszystkim. Czasem wręcz wolą wyrażać się bezgłośnie. Widzisz, jak on marszczy nos? Co to znaczy? Zaciekawił się doktor. Pyta. Nie zauważyłeś, że przestało padać? Przetłumaczyła Polinezja. Zadaje pytanie. Psy prawie zawsze pytają nosem. Z pomocą papugi doktor po pewnym czasie tak świetnie opanował język zwierząt, że mógł do nich mówić i rozumiał wszystkie ich sygnały. A wtedy już całkiem przestał leczyć ludzi.